Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Także dzisiaj, jak widzicie, już bardziej profesjonalnie są mikrofony, są dodatkowe lampy, żeby wszystko było w jak najlepszej jakości. Tak więc y, zaczynamy serię filmów na YouTubie. Dzisiejszy film jest drugi. I bardzo dziękuję za przywitanie nas, za komentarze. Dużo osób napisało do mnie i do Dominika, że fajnie, że ruszamy, także bardzo nas to podbudowało, co tutaj dużo, dużo więcej mówić. Więc zapraszam na pierwszy odcinek serii serwisowej. Zaczynamy! Tak więc rozpoczynamy serię serwisową. Odcinek o tym, jak zadbać o rower w zimie. Wszystko zależy, słuchajcie, jaka jest zima. Bo wiadomo, jeżeli walnie śniegiem po pas, no to niewielku, niewielu jest wtedy śmiałków jazdy, jazdy na rowerze. I teraz tak, yy, trzymajmy się może jednej takiej reguły, że ktoś ma jeden rower, taki powiedzmy lepszy, za kilka tysięcy złotych, yy, i yy, on Wam służy przez cały rok, bo ktoś na przykład dojeżdża do pracy, tak mu wygodnie, tak lubi yy, i rower mu do tego służy. Więc tak, wiadomo, najważniejsza sprawa napęd i nad tym się dzisiaj najbardziej skupimy. Jeżeli chodzi o przygotowanie napędu w rowerze, czyli zębatki korby czy zębatka korby, zespół zębatek tylnych, czyli kaseta, łańcuch oraz rolki, kółka, przerzutki. O to wszystko musicie bardzo dobrze sobie zadbać. Podstawa, aby to solidnie wyczyścić i zakonserwować. I teraz mamy dwie szkoły. Pierwsza szkoła to oczywiście tradycyjna oliwka, olej na łańcuch, co moim zdaniem już troszeczkę powoli odchodzi do lamusa i jest coraz gorsze. Natomiast dalej są tego zwolennicy, <laughs> nie da się przemówić niektórym, że wosk, smary woskowe są lepsze i te smary woskowe jeszcze są wiadomo różnych producentów. I tutaj temat jest bardzo szeroki, jest tego bardzo dużo w internecie, jaki producent i tak dalej, i tak dalej, natomiast nie będziemy się dzisiaj nad tym skupiać, bo to generalnie nie ma większego sensu. Natomiast ważną informacją jest, ważną rzeczą, jak będziemy stosować ten smar woskowy, jak go będziemy aplikować. Także zacznijmy od początku. Jeżeli ktoś ma takie warunki i potrafi to zrobić, czyścimy łańcuch, napęd do zera, czyli ściągamy z roweru, jeżeli ktoś ma taką możliwość. Zaraz opiszę, jak ktoś nie ma takiej możliwości. I czyścimy zębatki przedniej korby, czy zębatkę, jak jest napęd jedna, czyścimy łańcuch. W zasadzie to robimy jego taką płukankę, a jeżeli jest bardzo zabity brudem, metoda szejkowania jak najbardziej daje sobie radę, czyli buteleczka po jakimś napoju, sok, oshi, cokolwiek z takim większym otworem.
Ja to robię z takim odtłuszczaczem do, do łańcucha lub benzyną ekstrakcyjną, w zależności od stopnia, stopnia zabrudzenia. Szejkujemy, szejkujemy, szejkujemy. Różnie to trwa, jedna, dwie, trzy sesje. Czasami łańcuch na końcu jeszcze trzeba zmyć z wodą. Oczywiście później nie może być żadnych tam ziarenek piasku, zabrudzeń i tak dalej. Musimy to wszystko jakby na słuch. Jeżeli trzeszczy w łańcuchu, to znaczy, że to się do niczego jeszcze nie nadaje. I robimy płukankę. Ja na końcu oczywiście kompresorem wydmuchuję i nakładam dopiero, dopiero wosk, ale o tym jeszcze za chwilkę. Tak samo jeżeli chodzi o kasetę, ściągam z koła, czyszczę. I tutaj ktoś powie, no dobra, ale ja nie mam możliwości ściągnięcia kasety z, z roweru. Okej, rozumiem. No to wtedy będzie metoda mycia napędu na rowerze, ale o tym <laughs> też za chwilę. Natomiast jeżeli chodzi o kółka, rolki, przerzutki, zwał jak zwał, też staramy się to maksymalnie, maksymalnie oczyścić i wiadomo, ja do tego podejdę w sposób bardzo profesjonalny, czyli ściągnę to wszystko z roweru i będę się z tym bawił. Natomiast wiadomo, taką mega najprostszą metodą, którą no średnio polecam, szczerze mówiąc, ale jeżeli ktoś nie ma innej możliwości, bo powiedzmy, nie wiem, mieszka w bloku, nie ma możliwości trzymania roweru w domu i tak dalej, jedziecie na myjnię samochodową, tą samoobsługową i myjecie ten napęd na, tym, na tej myjce. Teraz, ło, już widzę, pojawią się negatywne komentarze, no co ty mówisz, Karcher na rower, tak zwany myjka ciśnieniowa, to nie ma prawa bytu. Moim zdaniem jest to ostateczna ostateczność, ale mówię, daję tutaj przykład dla osób, które nie mają innej możliwości. I czyścimy ten napęd. Przeważnie na takich myjniach samochodowych jest kompresor i tutaj uwaga, to jest bardzo istotna sprawa. Największym, że tak powiem, grzechem nie jest wymycie tego napędu na myjce, tylko to, że my go tak później pozostawimy. Tak więc y, oczywiście zakładamy, że ten rower i napęd myjemy jak najbliżej miejsca zamieszkania. Dlaczego? Dlatego, że nie nakładamy później żadnej oliwki, żadnego wosku, tylko jedziemy tym do domu, więc żeby ten napęd jak najmniej cierpiał, no to wiadomo, że najlepiej jak najbliżej. Myślę, że kto gdzie nie mieszka, to takie myjnie są już dzisiaj dosłownie wszędzie w promieniu jednego, dwóch, trzech kilometrów od miejsca zamieszkania, więc spoko. Natomiast ten kompresor, co, co wydmuchuje, to jest bardzo ważna sprawa, bo ciężko to tak wszystko teraz wrzucić do jednego worka, kto jaki ma napęd w rowerze, jakie podzespoły, czy piasta jest lepiej uszczelniona, czy gorzej. Natomiast reasumując, po takim zabiegu wymycia roweru napędu należy to wszystko wydmuchać. Czyli maksymalnie tam łańcuch bierzemy, kręcimy, wydmuchujemy, zębatki korby. Jak mamy przy sobie jakąś ściereczkę z mikrofibry, przy sobie mega super zawaliście, czyścimy go maksymalnie. No i wiadomo, jedziemy, czy prowadzimy ten rower do domu, jeżeli warunki atmosferyczne są, jakie są, syf i tak dalej. Wiadomo, nie robimy tego po każdej jeździe na rowerze, ale musimy jakby obserwować swój rower, kiedy on wymaga tej konserwacji, prawda? Każdy olej jest inny, każdy wosk jest inny, wytrzymuje dłużej i to wszystko zależy od tego, na jaki łańcuch zostało nałożone, w jakim stopniu wyczyszczenia, czy też zabrudzenia niestety. I wtedy widzimy, jak to wszystko nam się, nam się sprawuje. Jeden powie nie, no beznadziejnie, to w ogóle nie wchodzi w grę. Jedna oso- druga osoba powie nie, no mi się spisuje mega spoko, spoko i tak dalej. Jeżeli chodzi o smary woskowe, tutaj nie robię żadnej reklamy produktu, natomiast my, my używamy wosków marki Squirt, które były testowane przez praktycznie cały sezon na naszych rowerach i ja uważam, że są naprawdę bardzo dobre. Tutaj jakby porównujemy kilka aspektów. Pojemność sprzedawanego, sprze-, sprzedawanego, sprzedawanego wosku, to jak on się zachowuje, jaką ma mieszankę oraz to, jaka jest jego, jego cena i jak on się po prostu sprawuje. Więc to jest coś takiego, można to nabyć u nas w sklepie, w serwisie. To jest już ta lepsza formuła long lasting, jeśli dobrze to wypowiadam. Naprawdę ja to stosuję w rowerze, no w każdym rowerze tak naprawdę, w przełajowym, czyli moim zimowym, w gravelu, w szosie, jak dla mnie sztos. Ale że tak powiem, o woskach zrobimy inny odcinek i wtedy te, troszeczkę tego będzie od nas, od nas więcej. I teraz tak, yy, mamy powiedzmy tą metodą najprostszą wyczyszczony ten napęd, czyli na myjni. Wracamy do domu, wiadomo, yy, osuszamy to jeszcze maksymalnie ile, ile możemy. Yy, tutaj, że tak powiem, taka chałupnicza metoda, suszarka do włosów zrobi robotę, czyli resztka wody, która jest w łańcuchu, nam to wszystko podgrzeje, odparuje i to jest bardzo fajna baza pod nałożenie wosku, przynajmniej tego, yy, który Wam zaprezentowałem, dlatego że zauważyłem, że on lubi ciepło. Jeżeli łańcuch jest zimny, no to ten wosk, powiedzmy, nawet po takim dobrym zmieszaniu, yy, jakby stoi na tym łańcuchu, nie wnika. A jeżeli ten łańcuch mamy ciepły, podgrzany, ale wiadomo, nie, że tam opalarką czy coś, tego nie zalecam, no to wtedy jakby tak szybciej się tam zatapia i moim zdaniem jest to bardzo, bardzo fajna metoda. I więc to tak omówiliśmy najszybciej jak się da tą metodę yy, najprostszą, najszybszą dla osób, które się nie chcą babrać. Czy ona jest dobra, czy ona jest zła, tak wspomniałem, zależy to od rodzaju roweru, kto jak jeździ i tak dalej, ale chcę tutaj dotrzeć do każdego odbiorcy, który ma możliwość ściągania napędu z roweru i nie. Także to była pozycja numer jeden. Teraz opcja numer dwa, czyli w zasadzie to, co powiedziałem przed chwilą, ale w warunkach domowych, czyli albo gdzieś tam mamy dom jednorodzinny, szeregówkę, cokolwiek, garaż i mamy możliwość wymycia tego roweru u siebie, nazwijmy to, lub dla odważnych pod prysznicem, w wannie, także w zależności jak reszta domowników na to spojrzy, <laughs> różnie, różnie to bywa, ale jest to wtedy też spoko opcja i znam takie osoby, ktoś powie, nie, no jak stary, w ogóle rower do domu pod prysznic? No tak, dla niektórych to jest norma, Warunek, pamiętajcie, zanim ktoś wejdzie do wanny, wymyjcie ją po sobie, <laughs> także tam różnie wtedy bywa. I robicie to samo, to wszystko. Z tym wydmuchaniem może być wtedy gorzej. Ktoś może nie ma kompresora, że tak powiem, w domu, w mieszkaniu, ale w garażu ma. Więc dla osób, które mają troszeczkę zdolności manualnych i potrafią to ogarnąć, no to super. Więc to tak w bardzo dużym skrócie. I to są metody, że tak powiem, dwie metody mycia, mycia taką wodą. Trzecia metoda jest to metoda wymycia napędu w tak zwanej maszynce z tymi wiatraczkami, z rolkami. Można to kupić wszędzie, aczkolwiek moim zdaniem nie trzeba aż w te takie mega fajne pro iść, tylko wystarczy ta za dwadzieścia trzydzieści złotych z Allegro czy gdzieś tam AliExpress i też daje, daje radę. Tutaj się sprawa rozgrywa o płyn, który to czyści. Tutaj już faktycznie musi być coś lepszego. Absolutnie żadna benzyna ekstrakcyjna tutaj nie, bo jeżeli benzynę ekstrakcyjną spryskujemy napęd, to to, co nam zabiera łańcuch w tej maszynce, idzie później na kasetę. To wszystko kapie tam do piasty, do kółek przerzutki, do łożysk czy do ślizgów, robi straszną robotę, także tego nie róbcie. Natomiast te płyny, które są bardziej profesjonalne, yy, są na innej bazie chemicznej, że tak powiem, i one te czyszczą. Natomiast metoda później jest podobna jak w poprzednich dwóch, czyli tak samo napęd płukamy, wydmuchujemy, osuszamy i nakładamy oliwkę czy też wosk. Metoda czwarta, no metoda najbardziej pro, którą my oczywiście stosujemy u nas w serwisie. Ściągamy napęd do czyszczenia. Z tym, że tutaj no, w zależności kto jak do tego podchodzi. Częstotliwość jest różna, prawda? Jeżeli chodzi o rower gravelowy, ja to robię u siebie co kilkaset kilometrów przed takim nałożeniem konkretnej ilości, ilości wosku. Natomiast, natomiast to jest metoda taka najmniej inwazyjna, czyli nie nalewamy wtedy detergentu do kółek, rolek przerzutki, staramy się je oczyścić maksymalnie na sucho. Chyba że przerzutka jest brudna, to wiadomo, też pędzelkowanie detergentem zrobi, zrobi robotę. Ściągamy łańcuch do pełnego szejkowania, do, do wyczyszczenia, do osuszenia maksymalnie kasetę i dopiero później nakładamy to na rower. I teraz jeżeli chodzi o mm, aplikację środka smarnego na łańcuch, dwie metody. Metoda na rowerze, którą mniej polecam, ale no nie wszyscy mają możliwość inaczej. Zakładamy po prostu łańcuch na rower, wiadomo, właściwym kierunkiem i nakładamy oliwkę czy też wosk na napędzie, kręcąc powiedzmy do tyłu. O tyle to jest niezbyt dobra opcja, moim zdaniem, ponieważ wosk, który jest na łańcuchu, tak przepraszam, że trzymam się tego wosku, ale stosujmy wosk, więc zostańmy przy tym wosku.
Ten wosk od razu oplata tam kasetę, zębatkę korby, kółka przerzutki i tam zostaje. I to jest opcja gorsza. No nie, nie, że tam nie można tego robić, ale moim zdaniem jest to opcja gorsza. Opcja lepsza, którą my też u siebie na serwisie stosujemy. Łańcuch rozkładamy na stole, na jakichś szmatkach, na ręczniku. Podgrzany, tak jak powiedziałem, w moim przypadku to robi mega dobrą robotę w przypadku wosku, którego my stosujemy. I aplikujemy z jednej i drugiej strony. I tak zostawiamy na kilka godzin do wyschnięcia, ponieważ ten środek smarny, wosk składa się z różnych składników. Jest tam troszeczkę takiego rozpuszczalnika, rozcieńczalnika, zwał jak zwał, ale coś, co powoduje, że ma to na początku inną, że tak powiem, w substancji jest takim bardziej w stanie stałym, jeśli tak to mogę określić, a na łańcuchu później nie widać tego koloru tego wosku, bo są różne, przeważnie są białe, kremowe, niektórzy producenci barwią na różowo, na zielono, widziałem na żółto, a później jest to praktycznie bezbarwne na łańcuchu i tak to, tak to wygląda. Więc to jest najważniejsza rzecz w rowerze, jeżeli chodzi o jego zadbanie, zadbanie w zimie. Jeżeli chodzi o resztę. Słuchajcie, jeżeli jest po deszczu, po śniegu i wszystko na rower leci, na leci rower na syf na rower, no to wiadomo, że ciężko nam jest to utrzymać w odpowiednim stanie, ale ja Wam powiem, jak, jak to robię ja. Jak wracam z roweru yy, i widzę, że ten rower jest już naprawdę tak uwalony gnojem, brzydko mówiąc, że no nie zostawię go tak na, na noc, no nie ma, nie ma szans, prawda? No to albo jadę na myjkę, wrzucam dosłownie złotóweczkę, max dwa i ten rower opłukuję, prawda? Tylko pamiętajcie, ciśnieniem z daleka, żeby gdzieś tam nie ładować po łożyskach, piastach, sterach, suportach, pod manetki, owijki i tak dalej, to nie ma sensu. Spłukujemy z grubsza. Natomiast y, ja to robię gdzieś tam u siebie w serwisie, prawda? Też, y, też mam taki sprysk, spłukuję i wtedy cały ten taki pierwszy, że tak powiem, styk, brud spłukuję. Jak tam mam zajawkę, czas, to jeszcze to wszystko poprzecieram i tyle. Słuchajcie, rower w zimie to jest rower w zimie. To będzie trochę rower uwalony, prawda? Więc no nie da się tego inaczej. Także mówię, najważniejsza sprawa, zadbajcie o napęd. Jeżeli łańcuch będzie zakonserwowany, jeżeli będzie zabezpieczony, to będzie się Wam jeździć lepiej. Będziecie mieli mniejsze zużycie reszty podzespołów, czyli kasety i łańcucha. Napęd będzie bardziej wyciszony. A tak podsumowując już na końcu ten wosk, to jego główna zaleta jest taka, że on tak bardzo nie przyciąga tego syfu. Słuchajcie, jestem już drugi sezon na rowerze, mam wosk na rowerze przełajowym, już drugi sezon i nawet jak wracam z lasu, no to rower jest uwalony cały, prawda? Rama, było to, było to na ramie, na kołach, na oponach, a ten napęd jest po prostu dosyć czysty, naprawdę. Także pamiętajcie, czyścicie napęd. Jeżeli ktoś ma jeszcze inne sposoby, spoko, napiszcie, naprawdę jestem ciekaw, nie jestem wszechwiedzący, natomiast daję Wam przykłady, jak to można zrobić w sposób prosty, średni i bardziej zaawansowany.
Jeżeli chodzi o ten sposób zaawansowany, tak dodam jeszcze na koniec. Ktoś powie, nie no, ściągać rower, yy, napęd z roweru za każdym razem. Tak, no są osoby, które to robią, mają zajawkę, mają czas, dbają o rower, bo czym to skutkuje? Tak jak powiedziałem, zaoszczędzicie na wszystkim, na mniejszej zużywalności całego napędu, a w zależności kto co ma. Jeżeli ktoś jeździ rowerem yy, w zimie, który, którego rower ma grupę sto pięć, yy, G R X-a osiemset, SRAMa, już nawet tam yy, Rivala, nie daj Boże Reda, to ja troszeczkę tego nie rozumiem. Wtedy naprawdę warto kupić, jak to się mówi, gruza na zimę, ale o tym jeszcze za chwileczkę. I wtedy koszty zużycia macie, koszty macie mniejsze. Natomiast, natomiast jeżeli macie taki, taki rower, no to po prostu zadbajcie. Chyba że ktoś ma, brzydko mówiąc, na to wszystko lagę, no to róbcie co chcecie, wychodzicie z założenia, że wymienicie napęd na wiosnę, spoko, nie ma najmniejszego problemu, ale nie tylko chodzi o ten napęd, ale wszystkie podzespoły dookoła, uszczelnienie bębenka, piasty, kasety i tak dalej, ale to Wam opowiemy kiedyś w odcinku, jak będziemy rozbierać tutaj właśnie napęd do czyszczenia i pokażemy, jak to bardziej wygląda, wygląda od, od środka. Jeszcze jedna opcja ostatnia, ale to troszeczkę odbiegniemy od tematu, bo chodzi o to, że tak Wam wspomniałem, że lepiej mieć osobny rower na zimę. Ja jestem tego zwolennikiem i praktykuję to od kilku, nawet myślę, że kilkunastu lat. W sensie mojego gravela nie męczę w zimie. Absolutnie. Mówię, zima, pojęcie, błoto pośniegowe, piasek, brud, syf, sól i tak dalej. Po prostu mi go szkoda, no co tutaj więcej powiedzieć. E, mam od tego rower, który no też jakby jest nie najgorszy, bo podejrzewam, że są osoby, dla których to jest bazowy rower, ale jest to mój rower przełajowy, typowy rower przełajowy, Dema Scoot, czyli pomykacz w dosłownym przetłumaczeniu. Bardzo lubię ten rower, złożyłem go od podstaw, zakupiłem samą ramę z widelcem, reszta się budowała, ale jest to trochę taki odpad, że tak powiem, ale to może kiedyś inna historia, jak nakręcimy odcinek o moich rowerach, więc coś takiego będzie. Natomiast yy, czy warto kupić gruza na zimę? Tak, warto kupić gruza na zimę. Nawet taki rower, słuchajcie, z Decathlonu, jakieś tam te takie gravele, już nie mówię, że te mm, opcje takie najniższe na tych wolnobiegach shimanowskich czy coś, ale nawet tam kaseta, ósemka, dziewiątka, czyli ten jeden na osiem, jeden na dziewięć, żeby ten rower był tani w utrzymaniu, żeby jak zajedziecie dany podzespół, wymieniacie, nie płaczecie. Wiecie, może wam paść tylna piasta w takim rowerze i nie myślicie nad zmianą piasty, bo usługa przeplecania kosztuje więcej niż to koło. Idziecie do sklepu gdziekolwiek, koło za dwie, dwie i pół stówki najprostsze, dawaj, następne, nie, lecimy. I obsługuję takich klientów i na zimę ma być gruz. Jest to często ich rower taki na dojazd, powiedzmy gdzieś tam do pracy, przejażdżkę po mieście, ale nie jest to ich rower docelowy do treningu w okresie wiosenno-letnim. Natomiast gruza warto, warto mieć.
Dla niektórych to może być przełajówka, dla niektórych to może być starsza szosa z błotnikami, osłonami. Na pewno widzieliście na relacjach wielu osób, że ktoś tak jeździ. I ja bardzo szanuję takie, takie podejście, ale być może, wiecie, może przesadzam, bo ktoś powie, nie, no jak mam rower, no to trzeba go używać. Tak, spoko, dlatego dajemy Wam tutaj poradę, jak zadbać o swój napęd w rowerze, ale ja osobiście nie lubię męczenia mojego, że tak powiem, bazowego, docelowego sprzętu. Bardzo o niego, o niego dbam, więc być może w moich rękach te rowery tyle, tyle żyją, bo w, uważam, że moje rowery są zadbane, nie tylko po to, że wiecie, chucham, dmucham, ale po prostu zarobiłem na nie i chcę, aby były jak najdłużej, jak najlepszej, najlepszej formie. Więc gruza na zimę warto. Natomiast opcja jeszcze taka jedna. Jeżeli macie karbonowy rower, ok, może być. Natomiast jak ktoś ma karbonowy rower, często ma karbonowe koła. Jeżeli chodzi o karbonowe koła na zimę, no to myślę, że też szkoda, prawda? Jak już macie ten rower, na którym jeździcie, bo nie macie możliwości trzymania drugiego, trzeciego, piątego roweru, jak ja, <laughs> i nie macie takiej opcji, macie jeden rower bazowy, to może zmieńcie koła, chociaż na tańsze, prawda? Dlatego, żeby nie męczyć waszych bazowych kół, macie karbonowe na fajnych, cieniowanych szprychach, na dobrych piastach, bo zima, sól jednak zrobi swoje z czasem na lakierze, przepraszam, na nyplach, połączenie nypli ze szprychami gwintów. Wiem, dlatego że jeżeli przychodzicie na serwis po zimie i ja Wam te koła naprawiam, centruję, no to jest wtedy walka. Więc oczywiście to dużo zależy od tego, jak jest zbudowane koło. O tym też będzie jeszcze osobny materiał, ale jeżeli tam nie było pasty przeciwzapiekowej, to nie były gwinty uszczelnione, no to tam jest jeden wielki syf i rwanie się nypli, aluminiowych pękanie, to jest standard niestety. Dlatego myślę, że wtedy lepiej kupić koła aluminiowe. Tutaj wybór jest, że tak powiem, szeroki, ale jeżeli macie koła za sześć tysięcy, powiedzmy, karbonowe, no to poświęć te tysiąc dwieście złotych, powiedzmy, żeby mieć dalej, chcesz mieć koła dobre, ale jednak nie te bazowe. I kup sobie koła aluminiowe. U nas na sklepie możecie takie coś dostać. Dla niektórych to będą koła bazowe, bo mają rower powiedzmy za pięć tysięcy i koła za dwadzieścia procent wartości roweru, to u nich jest o wow, nie wiadomo co, ok, ale dla Was to są koła już powiedzmy drugiej czy trzeciej kategorii i też możecie mieć fajne, lekkie, dobrze zrobione koła, więc tutaj dziś link Wam podrzucimy do sklepu, do kół aluminiowych.
Wybór jest szeroki, gravelowych, szosowych, też M T B i możecie takie coś, coś zakupić. Jeżeli ktoś wychodzi z założenia, nie będę zmieniał kół, spoko, rozumiem, ale pamiętajcie, że wtedy usługa wymiany szprych, nypli, ratowania takiego koła nie jest tania, a to, że to koło się po zimie rozwali, to jest tylko kwestia czasu. I wiem, co mówię, ktoś może mówić, nie no, jeżdżę zimnie, wiadomo ile, okej, jeżeli koła są zbudowane dobrze, nie rozcentrowują się, przy w zimie, w lecie w ogóle praktycznie, jakaś tam drobna korekta, to jest bardzo dobrze. To znaczy, że koła są zrobione naprawdę bardzo dobrze, ale przyjdzie w końcu ten czas, że one w zimie dostaną, a wtedy uwierzcie mi, że szkoda. I koła, które mogłyby Wam pożyć pięć sześć lat, to pożyją dwa trzy razy krócej. Tak to wygląda. Także myślę, że wyczerpałem, wyczerpałem materiał o przy zadbaniu o rower w zimie. Tam no nie chcę poszerzać materiału, że no wiadomo czego tam oczyszczać ramę, to już zależy kto jak do tego podchodzi, ale ten napęd uważam, że jest taki kluczowy, więc uważam, że temat wyczerpany. Także zapraszam do komentowania. Oczywiście kliknij dzwoneczek, subskrybuj, bądź z nami na bieżąco. Tyle ode mnie. Zapraszam na następny odcinek szobak bike kropka com. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.